Na początku po prostu oddychaj. Skup się na tym, jak powietrze dostaje się do twoich płuc i się z nich wydostaje. To nie musi być jakiś bardzo głęboki oddech, po prostu oddychaj, niech sprawia ci to przyjemność. Jeżeli słyszysz swój oddech, zwróć uwagę na to, że przypomina on trochę szum fal. Rytmiczny i miarowy. Jeżeli jeszcze tego nie słyszysz, to postaraj się w to wsłuchać. Teraz spróbuj wyobrazić sobie, że jesteś nad brzegiem oceanu. Jest piękny, słoneczny dzień. Ty leżysz na plaży i słuchasz, jak fale przybliżają się i oddalają. Wpadają na plażę, rozlewają się po piasku, by potem po chwili się wycofać. Po prostu leż i obserwuj te fale. Przychodzą i odpływają. A teraz wyobraź sobie, że jesteś na desce surfingowej. Po prostu ślizgasz się po tych falach. Jesteś w stanie utrzymać równowagę i zwyczajnie po nich płynąć. Świetnie się przy tym bawiąc. Fale są mniejsze lub większe. Pogoda cały czas jest przyjemna. Jest ci ciepło, a ty sobie surfujesz.
Emocje są trochę jak te fale. Będą płynąć w twoim życiu. Nie ma sensu ich odpychać, nie ma sensu ich osądzać czy odrzucać, odgradzać się od nich murem. Przychodzą i odpływają, tak jak fale oceanu. Możesz po prostu się im przyglądać i się relaksować, albo możesz na nie wskoczyć i po nich surfować. Zostań na chwilę z tym wyobrażeniem, które jest dla ciebie przyjemniejsze. Jeżeli jesteś gotowa, gotowy, to powoli przygotuj się do zakończenia praktyki. Kiedy usłyszysz dzwonek, po prostu otwórz oczy.